Górnik pozostaje bardzo aktywny na rynku transferowym. Już w środę możemy się spodziewać oficjalnej prezentacji prawego obrońcy. Jak podają media, Górnik Zabrze jest niemal pewny zakontraktowania kolejnego zawodnika. Ma nim być MatusKmet. 24-latek ma przylecieć w środę na testy medyczne, a po nich podpisze kontrakt z klubem z Zabrza. Górnik wypożyczy go z opcją wykupu. Kwota ma być na tyle niska, że klub będzie w stanie spełnić ten zapis, jeśli będzie zadowolony z zawodnika. MatusKmet to były młodzieżowy reprezentant Słowacji. Urodził się 27 czerwca 2000 roku w Rużomberku. Ma 173 cm wzrostu i jest prawonożny. Występuje na prawej stronie obrony. Słowak ostatnie miesiące spędził w MinesotaUnited, ale nie był to dla niego dobry okres. W amerykańskim klubie nie zagrał ani razu, zaliczając tylko 3 występy w rezerwach. Znacznie lepiej wiodło mu się w AS Trencin, w którym grał wcześniej. Przez 3,5 roku w jego barwach zaliczył 96 meczów. Zwraca uwagę, że zanotował w nich aż 27 asyst. Kmet będzie trzecim piłkarzem, który trafi do Górnika w tym oknie transferowym. Wcześniej klub zakontraktował Sondre Liseta i Abatiego Abdullahiego. Górnik zajmuje 6. miejsce w tabeli i ma realne szanse na kwalifikacje do europejskich pucharów. W piątek zagra na wyjeździe z Pogonią Szczecin.